Prababka wszystkich makaronów chińskich, czyli zobacz, jak wygląda oryginał, zanim zobaczysz go u Chińczyka. Jestem w centrum Szanghaju, gdzie zrobimy smażony makaron i szczerze mówiąc właśnie tak powinien wyglądać. Podstawą zawsze są grzyby shiitake, które namaczamy, oraz makaron ryżowy. Do tego bambus w słoiku od TaoTao i pamiętajcie, że podstawą kuchni chińskiej, jeżeli chodzi o makaron, to szczypiorek. Wszystkie produkty kroimy na cienkie słupki i układamy na bok. Oryginalny makaron jest z wieprzowiną, ale zawsze możecie to zmienić. Ciekawostką dla mnie było to, że dodajemy również imbir. My użyliśmy również kapusty pak choi, marchewki, kiełek, ale fajnie mieć też szefa kuchni, który wszystko pokroi. Namoczony makaron ważymy tak, żeby ilość makaronu była wprost proporcjonalna do składników. Nie wiem, czy wiecie, ale w Chinach jak makaron jest za długi, to dzielimy go nożyczkami, żeby lepiej się smażył. A kolejność smażenia to twarde warzywa, następnie grzyby z mięsem, kiełki oraz liście, a na końcu makaron. Wszystko doprawiamy sosem sojowym oraz wcześniej zmielonym pieprzem. Makaron jest gotowy, więc od razu przekładamy na talerze. A jest tak dobry i esencjonalny, że dosłownie nie da się od niego oderwać. A cały przepis standardowo znajdziesz w opisie.